Witamy w WatchMojo Polska. Dziś odliczamy nasze kolejne top dziesięć remake'ów horrorów.
You have to invite me in. It's your home. What if I don't?
Numer dziesięć. Martwe zło. Pierwsze trzy filmy Martwe zło są komediami grozy, ale wersja z dwa tysiące trzynastego roku to zdecydowanie horror i jesteśmy podekscytowani.
You are all going to die tonight.
Tak, kochamy Asha Williamsa, ale reżyser Fede Alvarez nakręcił całkowicie krwawą wizję tego pomysłu. Film od początku emanuje złem i nie daje chwili wytchnienia. Wydarzenia stale budują napięcie, a pod koniec stają się niemal przerysowanie krwawe. Po raz kolejny Martwe zło dało fanom przyjemne spojrzenie na niesamowity potencjał serii. Numer dziewięć. Jesteśmy tym, co jemy.
Tell Daddy supper's ready.
Tytuł to wariacja znanego powiedzenia jesteś tym, co jesz, tylko że te postacie potraktowały to dosłownie. Film opowiada o dwóch nastoletnich siostrach wychowanych w kanibalistycznym domu, które chcą z niego uciec. To surowy i nastrojowy obraz, który zapada w pamięć. Zaadaptowany z meksykańskiego filmu z dwa tysiące dziesiątego roku o tej samej nazwie, nie jest to jedyny zamerykanizowany remake na naszej liście. Numer osiem. Noc żywych trupów.
They're coming to get you, Barbara.
To w zasadzie kolorowa kopia kultowego filmu niezależnego z sześćdziesiątego ósmego roku, który dał nam współczesne zombie. Noc żywych trupów Toma Saviniego to w większości ta sama ekipa, która pracowała nad oryginałem, a sam George Romero był nawet producentem części materiału. W stosunku do bardziej subtelnego czarno-białego filmu podkręcono tylko ilość przemocy i krwi. To jednocześnie hołd dla oryginału i mocny horror, który dał widzom krwawą rzeź przy wsparciu i zachęcie twórców źródła. Numer siedem. Wzgórza mają oczy. Ta wersja filmu Wes'a Cravena z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku przeraziła widzów zmutowanymi sadystami żyjącymi na pustyni w Nowym Meksyku. Gang morderców zastawia pułapkę i zagraża rodzinie, siejąc brutalną przemoc, a film jest dozwolony tylko dla pełnoletnich widzów. Ten remake z ogromnymi ilościami krwi i mutantami sprawił, że w czasie następnej podróży zastanowimy się dwa razy, nim przyjmiemy pomoc od nieznajomych i pojedziemy na skróty.
Numer sześć. Świt żywych trupów.
When there is no more room in hell, the dead will walk the earth.
Remake Zacka Snydera horroru z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego miał trudne zadanie odtworzenia obrazu, który rozpowszechnił filmy o zombie, ale stanął na wysokości zadania. Centrum handlowe jest łącznikiem z filmem źródłowym, a Świt żywych trupów to nowy zestaw przynęt na zombie, świeże spojrzenie na te stworzenia i subtelny ukłon w stronę poprzednika. Ten innowacyjny i dobrze przemyślany film dał zagorzałym fanom strach, którego pragnęli, i przyciągnął nową rzeszę fanatyków do kin. Numer pięć. Pozwól mi wejść.
You have to invite me in. It's your home. What if I don't?
Produkcja tej opowieści o nastolatku i jego nadnaturalnej sąsiadce ruszyła jeszcze przed premierą filmu, na którym została oparta. Amerykańska wersja szwedzkiego filmu o tym samym tytule zamieniła sztokholmską scenerię na miasteczko w Nowym Meksyku. Oryginał jest niezły, ale amerykańska wersja to opowieść o przyjaźni, miłości i przemocy, która nie zaniedbuje dozy strachu i buduje relacje między postaciami. Dzięki temu film jest tak bogaty i przekonujący. Był też chwalony przez krytyków.
Owen, do you like me? Yeah. A lot.
Numer cztery. The Ring. Ta mrożąca krew w żyłach adaptacja japońskiego filmu o tym samym tytule sprawiła, że widzowie na całym świecie chcieli odwrócić wzrok. To mściwy duch uwięziony na taśmie wideo i śmierć każdego, kto ją obejrzy. Wiele ofiar jest sceptycznych, ale do czasu, kiedy wydarzy się coś, co znają z nagrania. Film dowodzi, że strach może być ponad podziałami kulturowymi i językowymi i że nikt nie jest bezpieczny, a to sprawia, że zachodni kinomani drżą z przerażenia. Numer trzy. Inwazja łowców ciał.
Lock the door.
They're coming! They're coming! Help! Help! They're coming! They're coming! Listen to me!
Ten remake filmu science fiction z pięćdziesiątego szóstego dał nam nowy poziom paranoi. Kosmici chcą podbić Ziemię, klonując mieszkańców dzielnicy San Francisco i zmieniając ich w pozbawione emocji repliki. Część skazanych na zagładę Ziemian to odkrywa i rozpoczyna się wojna na spryt i przebiegłość, w której trzeba odkryć, kto już jest podmieniony i jak powstrzymać zbliżającą się inwazję.
We came here from a dying world.
We drift through the universe from planet to planet, pushed on by the solar winds. We adapt, and we survive. The function of life is survival.
Ten apokaliptyczny horror porusza te same tematy co oryginał, ale ma niesamowite efekty specjalne i jest przykładem dobrze wykonanego remake'u. Numer dwa. Mucha. Reżyser David Cronenberg słynie z krwawych efektów specjalnych i body horroru, a ten film nie jest wyjątkiem. Naukowiec Seth Brundle tworzy urządzenie teleportacyjne, ale na jazdę testową nieświadomie zabiera muchę, co łączy ich D N A, a on powoli popada w szaleństwo, gdy jego ciało zaczyna zmieniać się w groteskowe i potworne stworzenie.
Saying I'm an insect who dreamt he was a man and loved it. But now the dream is over and the insect is awake.
Powolne i rozdzierające serce pogorszenie stanu umysłu i ciała to opowieść w stylu Jekylla i Hyde'a i przerażający remake, który warto obejrzeć. Zanim ujawnimy nasz numer jeden, pora na kilka wyróżnień. Maniac. Elijah Wood jest przerażający w tym psychologicznym thrillerze.
Please don't scream. You're so beautiful.
Dom woskowych ciał. Inna, ale świetna wersja filmu Vincenta Price'a. Funny Games U S. Sprytny i szokujący anglojęzyczny remake filmu Michaela Haneke.
Why don't you just kill us?
You shouldn't forget the importance of entertainment.
Halloween. Podejście Roba Zombie jest naprawdę wyjątkowe. Lajkujcie i komentujcie nasze filmy, dajcie suba i kliknijcie dzwonek, by być na bieżąco. Numer jeden. Coś. Ten remake horroru sci-fi, Istota z innego świata z pięćdziesiątego pierwszego jest jeszcze bliższy noweli Johna W. Campbella juniora Kim jesteś? To historia grupy naukowców na Antarktydzie i zmiennokształtnego kosmity, który może przybrać czyjąś tożsamość. Napięcie mrozi krew w żyłach, a efekty specjalne są przerażające, więc trudno usiedzieć na miejscu i nie wiadomo komu można zaufać. To odpowiedni miks strachu i tajemnicy, od którego nie można się oderwać. Wersja Johna Carpentera przyćmiewa kampowe efekty specjalne oryginału. Podobał się Wam odcinek? Sprawdźcie, co jeszcze dla Was mamy. Po więcej wpadajcie na nasz kanał, zostawcie suba i kliknijcie dzwonek, by być na bieżąco.